Witaj, ukochana duszo. Dziś anioły przyniosły potężną wiadomość bezpośrednio do twojego serca. Mówią, że ktoś bardzo wyjątkowy zrozumiał wartość, jaką niesiesz, światło, które w sobie masz, i czystą miłość, która emanuje z twojej duszy. Ta osoba, która kiedyś była zdezorientowana lub niepewna, teraz czuje ogromną jasność w sercu. Ona zdaje sobie sprawę, że jej miejsce jest u twojego boku i że nie ma już drogi powrotnej. Anioły pokazują, że przez długi czas ta osoba próbowała walczyć ze swoimi uczuciami. Może zaprzeczała im, oddalała się lub szukała rozproszenia, aby o tobie zapomnieć, ale nic nie było w stanie zmazać prawdziwej miłości, która między wami istnieje. Dziś ta osoba czuje boską siłę, która popycha ją w twoim kierunku. Decyzja została podjęta. Ona ciebie pragnie i nie zrezygnuje. Energia, która was łączy, jest silniejsza niż kiedykolwiek. Dziś cały wszechświat spiskuje, aby połączyć te dusze. Anioły pracują za kulisami, tworząc spotkania, wysyłając znaki i wzmacniając duchowe połączenie. Nic i nikt nie będzie w stanie rozdzielić tego, co jest przeznaczone. Ufaj. Ukochany słuchaczu, anioły chcą, abyś wiedział, że wszystko, czego doświadczyłeś do tej pory, było przygotowaniem. Teraz jesteś gotowy, aby żyć w prawdziwej, wzajemnej i pełnej harmonii miłości. Ta osoba odczuwa twoją nieobecność w głęboki sposób i marzy o chwilach u twojego boku. Anioły proszą, abyś otworzył swoje serce i pozwolił, aby to połączenie stało się bez strachu. Teraz jest czas, aby uwierzyć w miłość. Miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie, zdolną do leczenia starych ran i oświetlenia najciemniejszych ścieżek. Ukochany słuchaczu, anioły chcą, abyś wiedział, że przez całą swoją podróż byłeś zawsze przygotowywany na to, co najlepsze. Miłość, która ma zakwitnąć w twoim życiu, będzie nagrodą za twoją wytrwałość i cierpliwość. Ten nowy początek sprawi, że poczujesz się lżejszy, bardziej spokojny i bardziej połączony z twoim przeznaczeniem. Miłość przywróci to, co wydawało się stracone, a ta osoba będzie kluczem do otwarcia nowych horyzontów w twoim życiu. Ukochany słuchaczu, jest uczucie pokoju, które cię otacza w tej chwili. Anioły chcą, abyś ufał swoim uczuciom, ponieważ to przez nie wszechświat się z tobą komunikuje. To, co czujesz do tej osoby, jest prawdziwe.
A to, co ona czuje do ciebie, jest autentyczne. Zaufanie będzie podstawą tego związku. Ta osoba chce zbudować z tobą coś solidnego, coś, co przekracza fizyczność i sięga płaszczyzny duchowej. Przygotuj się, aby żyć z wdzięcznością i radością w nadchodzących dniach. Anioły mówią, że spotkania i rozmowy będą częstsze, a ty zauważysz, że związek będzie ewoluował z szybkością i harmonią. Ukochany słuchaczu, anioły mówią o ważności równowagi między wami. Razem będziecie silniejsi, bardziej kompletni i bardziej pełni. Miłość, która nadejdzie, będzie głęboka, trwała i zdolna do przetrwania burz życia. Ukochany słuchaczu, wiedz, że nigdy nie jesteś sam w swojej podróży. Anioły są z tobą, chroniąc twoje kroki i kierując twoimi wyborami. Ufaj, że każdy krok, który wykonasz w kierunku tej osoby, będzie krokiem w kierunku pełnego szczęścia. Anioły twierdzą, że miłość między wami będzie rosnąć z każdym dniem, stając się coraz bardziej solidna, silniejsza i intensywniejsza. Ukochany słuchaczu, anioły mówią również o ważności życia chwilą obecną. Ciesz się każdym uśmiechem, każdym dotykiem, każdym słowem. Energia, która krąży wokół ciebie, jest intensywna i pełna dobrych wibracji. Dziękuj za każdy krok, ponieważ wszystko zostało zaaranżowane przez anioły. Miłość, która istnieje między wami, nie będzie tylko uczuciem, ale stałym działaniem troski, szacunku i czułości. Ukochany słuchaczu, anioły nadal potwierdzają, że jesteś na dobrej drodze. Teraz jest czas na rozkwit, a nadchodzący związek będzie dowodem na to, że czas oczekiwania był konieczny. Ukochany słuchaczu, anioły podkreślają, że teraz jest czas, aby otworzyć serce i pozwolić miłości płynąć. Miłość, którą masz doświadczyć, jest odpowiedzią na twoje najgłębsze modlitwy i prośby. Pozwól miłości wypełnić wszystkie przestrzenie twojego życia. Anioły mówią, że wasza przyszłość jest obiecująca, pełna radości, nauki i wzrostu. Wszystko, czego teraz potrzebujesz, to zaufać i pozwolić, aby rzeczy działy się w naturalny sposób. Anioły ujawniają, że ta osoba cię zaskoczy. Kiedy to się stanie, przyjmij to z wdzięcznością i pozwól miłości płynąć bez oporów. To połączenie przyniesie wielkie przemiany w twoim życiu. Uwierz, ukochany słuchaczu, wszechświat się nie myli. Ta osoba, która zdecydowała się zostać z tobą, jest prowadzona przez anioły i boską miłość. Strachy i wątpliwości przeszłości zostały za nami, a nowy cykl zaczyna się pełen światła i nadziei. Ukochany słuchaczu, pamiętaj, że zasługujesz na tę miłość. Otwórz ramiona, ponieważ miłość, która nadchodzi, przekracza wszelkie oczekiwania. Nie ma już miejsca na wahanie. Ukochany słuchaczu, droga, którą podążasz, jest oświetlona przez anioły. Twierdzą one, że nadchodzący moment jest wyjątkowy, a ty jesteś gotowy, aby go przeżyć całym sobą. Wszystko, co musisz teraz zrobić, to być wiernym sobie i temu, co czujesz. Kiedy ta osoba zbliży się do ciebie, przyniesie ze sobą nową perspektywę życia. Razem będziecie w stanie patrzeć na świat w inny sposób, bogatszy i pełen znaczeń. Ona chce być u twojego boku i zbudować coś wielkiego. Miłość, która między wami istnieje, będzie fundamentem przyszłości pełnej dobrobytu i szczęścia. Ukochany słuchaczu, to, co anioły chcą, abyś teraz zrozumiał, to to, że miłość jest wyborem, a ta osoba wybrała ciebie. Przyszłość, którą macie razem, będzie jasna, pełna przygód, odkryć i wzajemnego wzrostu. Zasługujesz na tę miłość. W nadchodzących dniach zaczniesz widzieć wyraźnie drogę, która się przed tobą otwiera. Miłość między wami będzie oczywista, a ty poczujesz energię tego połączenia jak nigdy wcześniej. Ukochany słuchaczu, ta miłość będzie czymś więcej niż tylko prostą historią namiętności. Będzie to podróż odkrywania i transformacji. Razem ty i ta osoba stworzycie coś wyjątkowego i specjalnego. Więź, która będzie stawała się coraz silniejsza z każdym dniem. Ciesz się każdą chwilą, każdą rozmową, każdą wymianą energii. Ta osoba czuje, że znalazła w tobie coś rzadkiego i cennego. Razem będziecie silniejsi, bardziej kompletni i szczęśliwsi. Ukochany słuchaczu, miłość, która się zbliża, przyniesie ze sobą chwilę wielkiego szczęścia. Będziesz czuł się bardziej żywy, pełen energii i entuzjazmu do życia. Anioły ujawniają, że ta osoba będzie twoim źródłem inspiracji i radości, a razem przeżyjecie niezapomniane doświadczenia. Ten związek będzie odbiciem tego, co wypiastowałeś w sobie. Posiałeś miłość i teraz zbierasz owoce tego wysiłku. Każdy gest czułości, który otrzymasz od tej osoby, będzie odbiciem twojej zdolności do kochania i dbania. Wszechświat nigdy się nie myli, a to, czego doświadczasz, jest dokładnie tym, na co zasłużyłeś. Teraz jest czas, aby otrzymać wszystko, co przeznaczenie dla ciebie przygotowało. Ukochany słuchaczu, ważne jest, abyś nadal wierzył w moc miłości. Energia, która krąży wokół ciebie, jest intensywna i sprzyjająca nowym początkom. To, czego pragniesz głęboko w swoim sercu, już jest w drodze. Anioły potwierdzają, że oczekiwanie było warte zachodu, ponieważ to, co nadchodzi, jest o wiele większe niż jakiekolwiek oczekiwania, które możesz mieć. Ukochany słuchaczu, teraz jest czas, aby zostawić wątpliwości za sobą i żyć z pełnym zaufaniem do tego, co nadchodzi. Miłość, która się zbliża, jest czymś, czego szukałeś przez tak długi czas, a teraz w końcu jest w twoim zasięgu. Ta osoba, która zdecydowała się zostać z tobą, przyniesie do twojego życia coś, czego nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwego. Razem zbudujecie wyjątkową historię miłości. Ukochany słuchaczu, wiedz, że to, co czujesz do tej osoby, jest wzajemne. Jesteś prowadzony do szczęścia, a ta osoba będzie idealną partnerką na tej drodze. Wszechświat już zaczął układać elementy, abyście się spotkali i połączyli w pełny i trwały sposób. Miłość, która nadchodzi, pozwoli ci odkryć siebie jeszcze bardziej, a u boku tej osoby zobaczysz, jak twoje życie zmienia się w coś wspaniałego. To, co wydawało się odległe, teraz jest rzeczywistością, a szczęście będzie twoim stałym towarzyszem. Ukochany słuchaczu, anioły chcą, abyś wiedział, że cierpliwość była kluczem do tego momentu. Teraz, gdy czas nadeszedł, zobaczysz, jak wszystko idealnie do siebie pasuje. Miłość, której tak pragnąłeś, będzie większa, niż sobie wyobrażałeś. Najlepsze dopiero przed tobą, a ty masz doświadczyć jedną z najpiękniejszych historii miłości, jakie mogłyby istnieć. Ta osoba jest brakującym elementem w twoim życiu. Razem stworzycie związek, który będzie w stanie pokonać wszelkie przeszkody. Miłość między wami będzie solidna i niezniszczalna, przynosząc pokój i szczęście dla was obojga. Miłość nigdy nie była tak prawdziwa, a ty poczujesz to z każdym spojrzeniem, z każdym gestem, z każdym słowem. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki i oświetlają twoją drogę. Niech miłość, która nadchodzi, będzie błogosławieństwem w twoim życiu, przynosząc radość, pokój i szczęście. Amen.